Cześć, tutaj znowu Amcia Schleich, tylko nagrywam teraz na innym kanale. Ym, no bo y, nagrywałam ostatnio na moim, na telefonie mojej mamy, a teraz nagrywam na swoim nowym. Dobra, y, dosyć, dosyć tej gadaniny. Do, przejdźmy do rzeczy. Y, przyniosłam staninę, stoi teraz zupełnie w innym miejscu. Ostatnio sta, stała w salonie, a teraz stoi w mojej sypialni. Pokażę ją? Tak wygląda. To ją całą pokażę. Jest parking, to już przyczepy znacie, tylko jest nowy ludzik. Tosia. I jest wejście. Tutaj obok jest cennik, który już na pewno znacie na kanale Renata Urban. To sobie, kto nie zna, to niech sobie zobaczy. No okej. Na początku jest y, miejsce do siodłania konia. E, biuro. Chwilka, bo mi się tu wszystko przewala. W biurze usunęłam jedną szafkę, bo teraz zaczęłam się bawić pet shopami i tam potrzebne mi było. Mm, dobra, biuro. Tylko je zakryję i już do Was wracam. No okej. Następnie jest szatnia. Ojejku, kwiatek spadł. Dobra. Szatnię już znacie. Następnie jest paszarnia. Tu jest Buda. Marek stoi sobie przy, przy ogierze e, e, fryzyjskim sonecie, którego już na pewno każdy zna. Moja paszarnia. To okej. Okay. Są tam kantary. I tutaj są już stajnie i tam jeszcze jest siodlarnia. Y, tutaj są stare konie, czyli Shire, y, Lipican. Nie wiem, jaka jest rasa, więc sobie wymyśliłam Lipican i Hanower, czyli Strawberry, Kawan i Lacosta. Mam, dostałam ostatnio nowe konie. Um, proszę. Tu, jak wiecie, boksy pi, y, Pinto. I to jest mój nowy koń. Źrebak Pinto Sweet. Nazwałam go tak, bo jest strasznie słodziutki. No zobaczcie sobie na tą mordkę. Sweet, Aria, Palomino oraz y, Olimp.
Tam jest siodlarnia, którą już znacie, bo to jest pierwsza siodlarnia, którą miałam. Na górze się też zmieniło. Ostatnio tu był boks Lacosty, ale teraz tutaj stoją kucyki, bo pamiętacie tamtą stajnię, tamtą pierwszą, yy, i jest jeszcze tam moja hala, to oddaję koleżance. Radzę zobaczyć na jej kanał, Patisonek zero zero. Więc tutaj są kucyki, fiordy, Mięta, yy, matko, jak ona miała na imię? Fiona, Magnum i Milka. No. Tu stoi przy nich Kacper, stajenny. Yy, dobra. I tutaj przy nich, przy starych koniach też stoi Agnieszka. Tu po drugiej stronie, jak przechodzimy odtąd, jest padok.